W sumie miałem się w tą sprawę nie wtrącać, ale szczerze teraz, kiedy o niej wiem, to spędza mi ona sen z powiek, więc jednak podziel się moją opinią i przemyśleniami. A chodzi mi konkretnie o ostatnią sprawę, taką aferę lekką, że tak to powiem, z korepetytorem Januszem Mirgos. Moi drodzy, jest bardzo sporo ostatnio sugestii, że ten korepetytor przekracza granice, zamieszczanie takich dwuznacznych, jak to ujmują, filmików w sieci z udziałem nieletnich, młodzieży, dzieci i tak dalej. Moi drodzy, słuchajcie, te insynuacje i tak dalej. Zakładacie, że PDF będzie robić wszystko, żeby być jak najbliżej dzieci, te granice łamać. Tylko zapominacie w tym wszystkim o jednej rzeczy. PDF wie o tym, że tak myślicie. Innymi słowy, PDF będzie raczej robić, logicznie myśląc, wszystko, żeby nie być w ten sposób postrzegany, czy żeby ktokolwiek w ten sposób podejrzewał go lub ją o coś. Czyli na pewno to nie będzie osoba, która zamieszcza, jak mówicie to w sieci, się chwali tym, że kupuje komuś tam drogie prezenty, że się spotyka z dziećmi na jakichś lodach, na jakiejś kawiarence, czy tam w hotelu, czy jakieś dwuznaczne filmiki. Nie! Po co? To jest takie krzyczenie, ej, patrz na mnie, ja jestem sus. Gdyby PDF poszedł pracować z dziećmi, to wiedziałby, że na pewno ktoś będzie go podejrzewać i na pewno będą mu ludzie patrzeć na ręce. Nie zachowywałby się w ten sposób, więc takie insynuacje wasze są po prostu głupotą. Nielogiczną głupotą. Dlaczego mnie to osobiście tak dotyka? Bo miałem kilka powodów, żeby się interesować akurat PDF-ami, ale tutaj raczej chodzi o to, że też przechodziłem przez coś podobnego. Kiedyś pracowałem w świetlicach socjoterapeutycznych i dla niektórych sam fakt, że 18-letni chłopak pracuje z dziećmi za darmo, no to jest podejrzane, to jest sus. I były różne spekulacje, podejrzenia. Tyle razy, ile musiałem ludziom tłumaczyć, że to nie chodzi wcale tutaj o to i dlaczego ja na przykład wolę spędzać czas z młodszymi, z dziećmi niż na przykład z rówieśnikami. Naprawdę nieraz to tłumaczyłem i koniec końców miałem dość tych podejrzeń na tyle, że rzuciłem też studia. To był jeden z moich powodów rzucenia studiów. Bo podejście ludzi do sprawy po prostu stało się dla mnie nieznośne. Kochani, jeżeli ktoś pracuje z dziećmi, to żeby zyskać ich szacunek, najczęściej można to zrobić na dwa sposoby. Sposób pierwszy – strach. Sposób drugi – miłość i uznanie.
Dzisiaj nauczyciel nie może wzbudzić strachu, bo jak? Nauczyciela się teraz żaden uczeń nie boi, bo nauczyciel nie ma prawa nawet podnieść głosu. Jak ma zyskać miłość czy szacunek ucznia, jeżeli nie może przekroczyć granic profesjonalizmu i nawiązać z nimi relacji? Nie może. W efekcie czy nauczyciel, czy korepetytor nie może pełnić tak naprawdę funkcji wychowawczej, czy dotrzeć do tego dziecka. Jak się zastanowicie dokładnie, to najlepsi nauczyciele to byli ci, których szanowaliśmy albo ich kochaliśmy, byli naszymi przyjaciółmi i chcieliśmy ich uznania, nie chcieliśmy ich rozczarować, albo ci, których się baliśmy i baliśmy się ich rozczarować. Dzisiaj ani tego, ani tego nie ma. Dzisiaj całe te wychowanie pada na barki rodziców. Jak to wychodzi dla nas jako społeczeństwa? Dziś większość rodziców zwala, że dzieci zachowują się tak, a nie inaczej z powodu social mediów. A ja powiem wam, że zachowują się tak, a nie inaczej, dlatego, bo są wychowywani przez tylko i wyłącznie rodziców. Przemyślcie to. I naprawdę nie próbujcie zniszczyć człowieka, który najprawdopodobniej robi coś dobrego. Jeżeli go dzieci i młodzież bronią, uwierzcie mi, osoba, która jest ofiarą PDF-a, nie będzie go bronić i w żadnym razie nie będzie dążyć do kolejnych spotkań z tą osobą. Przeciwnie, będzie robić wszystko, co możliwe, by nie zostać z tą osobą sam na sam. I uwierzcie mi, że ja wiem, o czym tutaj mówię. Jak już mówiłem, z różnych powodów interesowałem się tym tematem. Dlatego zastanówcie się raz jeszcze, co wy tutaj właśnie próbujecie zrobić. Pozdrawiam.